Hejka, z tej strony Mobilwars, a dzisiaj wam pokażę, jak zagrać w Resident Evil Village w trybie V R na pececie, więc zapraszam was do oglądania. No i dobrze, na początku będziemy musieli przejść sobie na stronę Gitguba, z której pobierzemy tą modyfikację. Link do tej strony będziecie mieli w, oczywiście w opisie pod tym filmem. Upewnijcie się, że w lewym górnym rogu pisze, że to jest od użytkownika Playdog i to jest dokładnie R I Framework. Jeżeli już jesteście pewni, że to jest to, oto następnie w prawym dolnym rogu posiadacie coś takiego jak Releases. Kliknijcie sobie w jeden kropka pięć kropka dziewięć kropka jeden i kiedy tylko to klikniecie, no to przejdzie nam do kolejnej strony. Oczywiście wersja może się zmienić. Następnie zjeżdżamy sobie niżej i klikamy teraz w Newer Builds can be found here. Kiedy to sobie teraz klikniemy, oto przejdzie nam do jeszcze jednej strony i tutaj mamy najnowszą wersję tego moda. Więc teraz zjeżdżamy sobie na sam dół, dopóki nie zajdziemy Assets i tutaj musimy sobie rozwinąć Show All sixteen Assets. Klikamy to sobie i jak sami widzicie, posiadamy dokładnie coś takiego jak R I osiem kropka zip, czyli Resident Evil Village. Więc sobie teraz to pobieramy, klikając w to, a następnie zapisujemy to sobie na pulpicie i klikamy zapisz. Możemy teraz sobie zamknąć przeglądarkę, kiedy nam się to już pobierze i kiedy to już się zrobi, no to teraz wam pokażę, co dalej. Teraz wypakujemy sobie wszystkie pliki, które są w zipie Residenta Evil osiem, to co właśnie pobraliśmy. Aby to zrobić, klikamy sobie na to prawym przyciskiem myszy, a następnie wypakowujemy to sobie za pomocą WinRara bądź siedem zipa. Jeżeli jednak nie posiadacie ani tego, ani tego programu, no to możecie sobie to łatwo zainstalować. Link będziecie mieli do tych dwóch programów w opisie pod tym filmem, ażeby to sobie szybciutko zainstalować. I kiedy to zainstalujecie, oto za pomocą WinRara bądź za pomocą dokładnie siedem zipa sobie wypakowujecie plik, a następnie kiedy wam się wszystkie sześć plików wypakuje, oto następnie otwieracie sobie Steama, dokładnie ten program, przechodzicie do Resident Evil Village, a następnie klikając w Zarządzaj, Właściwości, zainstalowane pliki i przeglądaj, otworzy, otwieramy sobie cały ten folder Resident Evil Village, gdzie wrzucimy sobie teraz te wszystkie pliki, które wypakowaliśmy. Więc teraz przyknijmy sobie Steama, zaznaczamy sobie wszystkie te pliki, które wypakowaliśmy, łącznie ich jest sześć i wrzucamy do tego foldera. Tutaj nie powinno się pojawić okienko, u mnie się pojawia, ponieważ już wcześniej instalowałem sobie tą modyfikację, więc ja u siebie to sobie przymknę, a następnie kiedy wszystkie już pliki sobie wrzucicie, oto następnie pierwsze co wam się rzuci w oczy, no to na początku delete OpenVR A P I D L L. Wytłumaczę wam za chwilę, o co z tym chodzi, ale możecie sobie to teraz usunąć.
Następnie będziecie posiadali dwa pliki, które wam się pojawiły, czyli OpenVR A P I i OpenXR. Na pewno nie usuwajcie sobie OpenXR, ponieważ on jest akurat lepszą, taką zoptymalizowaną wersją, jeżeli gracie oczywiście na Oculusach. Jednakże też posiadacie OpenVR, który możecie sobie opcjonalnie usunąć, ale na początku polecam wam sobie to zostawić. Sobie uruchomcie tam V R-ki, y, otwórzcie sobie tam na tych V R-kach Resident Evil Village i sprawdźcie, czy gra wam poprawnie działa. Jeżeli jednak wam nie działa, macie z tym problemy, macie problemy z optymalizacją, no to sobie usuńcie OpenXR, jak to o nas wcześniej poproszono, i sobie zostawcie OpenXR. Następnie możecie zamknąć sobie ten folder, bo mamy to wszyściutko załatwione. Przejdźcie sobie do wyszukaj, otwórzcie Meta Horizon Link, czyli ten program od Oculusów, a następnie przechodząc do ustawień i klikając w sekcję ogólne, kliknijcie sobie, aby środowisko wykonawcze OpenXR było tą domyślną, a żeby gra działała jak najlepiej. I kiedy to już wszyściutko zrobicie, no to możecie zamknąć sobie metę i teraz otwórzcie sobie na Google V R Residenta Evil osiem. I jak sami widzicie, po uruchomieniu Residenta Evil Village wszyściutko działa wyśmienicie, możemy się bez problemu poruszać, strzelać, jak i dodatkowo dźwięk działa. A teraz ja wam nie przeszkadzam i życzę wam miłego grania. No i to tyle. Ja wam dziękuję bardzo mocno za oglądanie, trzymajcie się, cześć!